Witam kochani, witam, pozdrawiam Jezusa Chrystusa. Kochani, patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, dlaczego? Dlatego, że nie miał grzechu. I według Starego Testamentu Jezus powinien żyć w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, mieć kilka dzieci, dożyć spokojnej starości, jak najbardziej spokojnej, gdyż on nie miał grzechu. Więc powinien żyć w totalnej radości. Ale wycierpiał krzyż. Wcześniej wycierpiał wiele pomówień, przeciwstawień, nie tylko ze strony y, kleru judaizmu, ale też nawet własni uczniowie. Prości ludzie, których leczył, których karmił. A co on mówił? A jemu było ich szkoda. Żalił się nad nimi, ponieważ nie powiedział, że byli porąbani, tylko byli jak owce bez pasterza. I lata, dziesiątki, może nawet setki lat owiec bez pasterza właśnie to przyniosły. Przyniosły orkę na ugorze, ale on się nie poddał. Nadal orał, nie rzucił sprzętem o ziemię i nie powiedział: tato, zabieraj mnie stąd, to nie ma sensu. Więc kochani, dalej. Więc wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę. Gdyż haniebnym było, by było, była śmierć na krzyżu. Ale następnie za to wiedział, że on usiądzie po prawicy tronu nie dla siebie, pamiętajcie, on tego nie zrobił dla siebie samego, tylko dla nas, a my naśladujemy Jego. Czyli my nie robimy nic dla siebie samego, my to robimy dla tych, my następnie musimy się świecić, powstać i zajaśnieć i błyszczeć nie dla siebie samego, tylko dla tych, którzy Go nie znają. Musimy widzieć potrzebę, gdy idziemy ulicą i widzimy ludzi, to nie widzimy grzeszników, tylko ludzi, którzy potrzebują Chrystusa, nie wiedząc o tym. A niektórzy się o to modlą, proszą o jakiś znak. I często może nawet my idziemy ulicą i widzimy człowieka zagubionego i możemy do niego podejść i hej, i porozmawiać z nim. On może powiedzieć, wiesz co, akurat dzisiaj, od kilku dni ewentualnie nawet ja proszę Boga, żeby dał mi jakiś znak. I to, że ze mną rozmawiasz teraz, to jest tym znakiem.
Przeto pomyślcie o tym, czyli o Jezusie, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy wobec siebie, abyście nie upadali na duchu utrudzeni. Kochani, jeszcze raz, to jest list do Hebrajczyków. Cały ten list napomina, przypomina Hebrajczykom, czyli Żydom, którzy byli, którzy musieli uciekać, byli religijnymi refugees, uchodźcami religijnymi. Szczerze mówiąc, oni byli uchodźcami wiary, ale gdy chcieli wracać z powrotem do Izraela i yy, gdyż yy, wszystkie mienie im zostało zabrane, stracili wszystko, domy, pola uprawne i musieli uciekać. I spodziewali się, że te przyjście Jezusa będzie jutro. I albo będą zabrani do nieba, albo będą mogli wrócić do swoich domów. Ale to się przedłuża, przedłuża się, oni się stają niecierpliwi. Mówią, e, chyba to nie był ten Mesjasz. Dlatego autor tego listu pisze do nich ten list pocieszający, aby ich wzmocnić na, wie-, na, na, w wierze i aby im przypomnieć, że ilekolwiek lat tutaj my przechodzimy przez cokolwiek, to to jest tylko ułamkiem ułamka, ułamka sekundy, milisekundy mi w porównaniu do wieczności. Więc nie patrzcie się na ten czas, w jakim tu musicie cierpieć. W ogóle nie nazywajcie tego cierpieniem. Podnieście głowy do góry i bądźcie przykładem dla innych. Przestańcie myśleć sami o sobie, ponieważ Chrystus nie myślał sam o sobie, gdy tutaj po raz kolejny, gdy cierpiał na krzyżu i nie dla siebie samego usiadł po prawicy Ojca, tylko dla swojej oblubienicy, dla tej, którą kocha, aby Jego miłość była w nas i abyśmy my, aby On w nas, przepraszam, On w nas poprzez tą oblu-, po, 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 poprzez swojego ducha sprawiał, że ta oblubienica się powiększa, że jest nas coraz więcej. I nikomu nie życzymy, nikomu nie życzymy piekła, kochani, bo Jezus nikomu nie życzył piekła.
Kochani, następnie czytamy coś, czytamy te wersy cztery, pięć, nie lekceważ karania pańskiego, co są, to są cytaty z, z mądrości Salomona, ale ja tego jakoś tutaj nie kupuję, wybaczcie mi. Nie kupuję tego, gdyż w innym liście czytam, że Bóg nas nie nastawia na próby, że te próby to daje nam szatan, próby wiary. I Paweł, dlaczego? Bo może ktoś powie, Darek, to jest Duch Święty, dlaczego się przeciw, przeciwstawiasz Duchowi Świętemu? Gdyż, kochani, ja się mogę tutaj mylić, ja oczywiście nie chcę robić doktryny, ale yy, czytam, że skoro Jezus bierze na yy, swoje bary zbłąkaną owcę, on jej nie bije po drodze. Kochani, to my narażamy się na próby, jeśli my, na przykład na gorsze próby, gdyż zawsze próby do nas przychodzą. Jezus powiedział, sztorm przychodzi i na, na, do mądrego i do nierozumnego. Ten sam sztorm, tylko na jakiej teraz ziemi, na jakim gruncie, gdzie zbudowałeś swój dom. Więc kochani, każdy z nas będzie miał sztorm. Jezus, gdy się modlił w siedemnastym Jana, nie prosił Boga, powiedział, nie proszę Cię, abyś ich zabrał ze świata, ale abyś uchował od złego. Ale to nie chodziło też o to, żeby im się nic złego nie stało, uczniom, jak też tym wszystkim, bo Jezus powiedział, którzy po nich przyjdą. Więc Jezusowi nie chodziło w ogóle o to. Jezusowi chodziło tutaj o to, żebyśmy my umieli przejść przez to. Żeby mądrość i prawda, a Jezus jest tą prawdą, przyszły do nas i aby, aby świat nas nie dotknął, tak jak ogień ani smród spalenizny nie dotknął yy, tych trzech Hebrajczyków, yy, gdy król Nabuchodonozor kazał ich rzucić do ognia, tak i nas to nie może dotknąć. Nie może nas dotknąć zdrada ojca, matki, przyjaciela, żony, syna, córki.
Nie może nas nic takiego dotknąć. Nie możemy płakać przez nich, my możemy płakać tylko za nimi. Jeśli płaczemy przez to, co ktoś nam zrobił, to od razu trzeba wstać i powiedzieć, coś tu jest nie tak ze mną. To nie jest coś nie tak z nimi, tylko po pierwsze ze mną, bo ja płaczę przez nich. Przez swojego szefa w pracy. Ja mam płakać za nim, bo on tego nie rozumie. Więc kochani, Bóg nas, czytamy w liście do, w liście, przepraszam, w liście bodajże Jakuba, czytamy, że Bóg, przestańcie opowiadać, że to Bóg was yy, na próby nasta-, na, yy, ten, no, że Bóg wam daje próby. Bóg ich wam nie daje. Bóg nie jest chory na, na, na pokusę. Bóg was nie kusi. Tu nie chodzi o to, o pokuszenie, tylko właśnie o te próby, jakimi przechodzimy. Bóg tego nam nie daje. Bóg nam nie daje testów. Testuje nas szatan, żebyśmy leżeli, żebyśmy się położyli znowu i mówili, że jesteśmy bezradni i, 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 i jesteśmy niczym. Kochani, niedawno dostałem taką jakąś sugestię do oglądania na YouTube kanału, którego tytuł jest Jak trudno być katolikiem, czy trudno być katolikiem. Kochani, i nie czepiamy się tutaj teraz katolików, <laughs> gdyż, kochani, w kościołach, w kościołach wszystkich, prawie wszystkich jest śpiewany chrześcijański blues. W tych kościołach, które tego nie rozumieją, jest śpiewany chrześcijański blues z refrenem ciężko mi jest, ale jakoś przejdę. To czyli jeśli nam jest ciężko, to nam będzie jeszcze ciężej. Jeśli my uwierzymy, że to jest nam, że nam jest ciężko. Jezus przyszedł, żeby dać nam pokój. Pokój wam zostawiam i tego pokoju nikt nie pojmie, tylko ten, który jest we mnie, a ja w nim. Wszystko się będzie waliło, twój dom. <clears throat> Kochani, załóżmy, że tym domem, <clears throat> o którym, to budowla, o której Jezus mówi, jest faktycznie dom, który my budujemy. Kochani, wiecie dobrze, że my nie jesteśmy w stanie na tej ziemi, na jakiej mieszkamy, zbudować domu takiego, żeby on przetrwał jakikolwiek żywioł albo próbę czasu. Nie jesteśmy w stanie. Może przyjść tornado. Ktoś powie, dobra, ale mam dom calusieńki z cementu, z betonu. Tak, może przyjść trzęsienie ziemi.
Może przyjść długotrwała powódź i w tym domu będzie taka zgnilizna, że już nic jej nie, nie wyczyści. Kochani, tu chodzi o to, jak my się zachowamy po, po, po zniszczeniu takiego domu. Czy będziemy płakać, o, bo myśleliśmy, że ten dom przetrwa. Tyle pieniędzorów w niego wsadziłem, myślałem, że zbudowałem coś trwałego na wieki, dla, dla mnie i dla moich jeszcze pokoleń, które po mnie przyjdą i yy, w korytarzu będzie mój obraz wisiał ku czci i chwale naszego przodka, który dom zbudował. Nie, w tym domu ma wisieć Chrystus. Kochani, nie po to nas Bóg stworzył, żebyśmy my tworzyli budowlę. Te domy się mogą zawalać. Tylko teraz jak my przechodzimy przez zawalenie tego domu, który myśmy budowali, w który myśmy zainwestowali pieniądze. Czy my się tym załamiemy, czy my powiemy, czy my powiemy, Bóg dał, Bóg zabrał, błogosławione imię Boga. Mimo to, że Bóg nie zabrał, co powiedział Job, Hiob, powiedział, że Bóg dał, Bóg zabrał. Ani Bóg niczego nie zabrał, szatan zabiera. Bóg został o to oskarżony. Mimo wszystko w słowach Joba nie było bluźnierstwa, czytamy. Bóg go za to nie mógł pokarać. Znaczy nie, przepraszam, nawet nie to, że pokarać, tylko no, nie było nic złego. No. Mimo to on mówił to z niewiedzy. Zauważcie, bo to też, to też ma powiązanie z tym, o czym ja teraz do was mówię. Kochani, bliska mi osoba modli się o pokój. Ona chce mieć ten pokój, ta osoba, od Boga, gdyż się bardzo łatwo denerwuje. Ta osoba rozumie, że wiarą, że to wiara ma być w, w, włożona w leczenie, gdzie, kochani, nie w leczenie Boże, kochani, a to niekoniecznie wiara, to jest tylko słowo. To jest słowo, to jest obietnica Boża, gdyż to nie my leczymy, ale Bóg. Wiara w tym pomaga oczywiście, ale teraz tak, to właśnie to samo się tyczy tego pokoju. My musimy wierzyć, że mamy pokój.
Nie dać się wybić szatanowi, który chce nas położyć na łopatki za każdym razem. Kochani, nie jest ciężko być chrześcijaninem, pod warunkiem, że my rozumiemy, co nam Jezus zostawił. My to rozumiemy i my tym żyjemy. My mówimy, okej, no to jeśli tak, tak jest, to tak jest. My, do nas musi trafić faktycznie to, że Bóg dlatego nas, dla, miłość Boga jest tak wielka, że On poświęcił swojego Syna. Dla nas. Syn poświęcił samego siebie, swoje niebiańskie ciało, do którego nigdy nie wróci, już cały czas będzie człowiekiem, o czym czytamy w Piśmie Świętym. A my, kochani, często starzejemy się i nie możemy sobie darować, że nam ząb wypadnie, <laughs> albo jak my wyglądamy teraz, albo że łysiejemy, że siwiejemy, że to zmarszczki, że to, że tamto. I zarazem czekamy na Jezusa Chrystusa. My, którzy twierdzimy, że wierzymy, że to jest krótkie życie, zmartwychwstajemy, wszyscy będziemy młodzi. I kochani, to, to wtedy nikt nie będzie nikomu nawet zazdrościł. Nie, nie będziemy komplementować siebie wzajemnie, jako masz ładną skórę albo zęby. Wszyscy tylko gdy otworzą oczy, szczerze to ja nawet nie wiem, czym będziemy spali, bo, bo czytam, że nigdy nie będzie nocy już. No ale załóżmy. Załóżmy, że śpimy, pierwsza rzecz, tylko wstajemy, to od razu chcemy iść i Chrystusa zobaczyć. Się nie możemy doczekać. A tu sobie zajmujemy tyłki niepotrzebnymi rzeczami. A jeszcze nieraz nawet krytykujemy ludzi za ich wygląd. Jak on wygląda, jak ona wygląda. Tak by ta osoba była jeszcze winna swojego wyglądu. Tylko ciekaw jestem, czy my tą osobę za wygląd winimy, czy my winimy Boga. Że Bóg kogoś źle ulepił. Warto pomyśleć.
Kochani, nie dajmy się załamać tak, jak się dali załamać Hebrajczycy, ale cały czas mamy mieć nos w Piśmie Świętym i mamy dojść do tego, żeby mleko przestać jeść, przestać pić i żeby zacząć właśnie jeść te twarde, twardy pokarm, abyśmy innym mogli dać mleko, aby i oni mogli jeść twardy pokarm jak najszybciej. Działajmy dla Królestwa, a nie dla siebie samego. Yy, kochani, yy, raz jeszcze przypomnę ten werset, dlatego, bo już tu powiedziałem, że się nie zgadzam za bardzo z tym karaniem Boga, ze smaganiem nas Boga w Nowym Testamencie, bodajże w Izajaszu czytamy. Przyjdą czasy, mówi Bóg, że o ile coś złego, coś się tobie przytrafi, nie ode mnie to wyjdzie. I kochani, jeśli przyszedł Jezus, jeśli przyszedł Zbawiciel, to to są te czasy, w których my żyjemy. Jeśli naszego grzechu nie ma, to znaczy, że cokolwiek złego się nam dzieje, to nie złego w naszych oczach, to nie jest to od Boga pokaranie za coś. Bóg nas za nic nie pokarał. Bóg chce, żebyśmy Go kochali, żebyśmy to zrozumieli nie na płaszczyznach ludzkich. I kochani, często wam podaję, że ten werset jest właśnie w, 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 w liście do Hebrajczyków, a to nie jest u Hebrajczyków, tylko właśnie u Piotra. Dlatego zawsze mi się myli z Hebrajczykami, gdyż Heb- właśnie Hebrajczycy, tak jak wiele razy wspomniałem, oni mieli ochotę wracać do Izraela i zostawić wiarę w Jezusa przez te straty. Ale Paweł, ale Piotr, to, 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 jest, to jest werset z pierwszego listu Piotra. Yy... Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On się o, gdyż On się o was troszczy. Nie przejmujcie się niczym. I to jest właśnie to Jezus mówił. Ojcze, proszę Cię, abyś ich uchował. Nie zabierz ich z tego świata, nie zabieraj z tego świata. No, oni, Jezus wie, że oni nie mogą zniknąć, ale żeby oni nie popadli w myślenie tego świata.
Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł chodzi wokół jak ryczący lew. Jak ryczący lew, przypominam, on udaje lwa, tak naprawdę Reinhard Bonnke powiedział, to jest mały kotek, który tylko ma przed sobą mikrofon i potężny wzmacniacz z tym, z dużymi głośnikami. I on próbuje, aby jego miauczenie było zreferowane jako, war, jako warczenie lwa. On udaje lwa, ale on już jest pokonany. Przypomina wam, kim byliście, wraca do tego w waszych myślach, abyście wy dzwonili za chwilę do kogoś, prosili o modlitwę, zrobili łańcuch modlitwy, ewentualnie byście wypadli na kolana, gdyż wam się przypomniało coś z przeszłości. I myście może poszli na lekcję jogi, na jogę, na medytację, aby opróżnić swoje myśli. Tak, kochani, po chwilę my wracamy do świata, do życia, my znowu myślimy. My myśl, kochani, jeśli nasze myśli będą, będą na Jezusie, mimo to, że będziemy słyszeć głos złego z przeszłości, bo czytamy o tym, że szatan cały czas nas oskarża, będzie nas oskarżał, więc zamiast tego, niech on nas oskarża, ale my słyszymy głos Jezusa, który poprzez krzyż mówi: kocham Cię. I nie dajemy się wtedy pochłonąć. I mówiłem wam parę miesięcy temu, iż te słowa z greckiego tutaj chodzi o to, że On chce nas tak rozrobić, jak namielone mięso, potem zblendować nawet i wy, wypić przez słomkę. Tak chce nas rozrobić. Byśmy wpadli w depresję, leżeli na ziemi, że jacy jesteśmy bezradni i jesteśmy wtedy nikim już. Przeciwstawcie się mu. Mocni w wierze. W wierze, że mamy wierzyć, że mamy wierzyć w to, kim jesteśmy, kim nas Jezus uczynił, a nie poprzez modlitwy innych za nas. Kochani, to my mamy się stać silnymi poprzez Chrystusa w nas. Mamy wiedzieć, że On w nas jest. Chrystus nas nigdy nie opuścił. Powiedział, was nigdy nie zostawię.
Tylko my potrafimy dopuścić do siebie szatana na tyle, że będziemy myśleli, że Jezusa z nami nie ma, że Go nie ma w nas. I teraz wiedząc właśnie, te same cierpienia to są udziałem braci waszych na całym świecie. Wszyscy przez to przechodzą. Nie ma innego, nie ma człowieka z kosmosu. Jezus przez to przechodził, my przez to przechodzimy. Ale mamy się stać silni, kochani. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, po krótkich cierpieniach waszych, sam was do niej przysposobi. Utwierdzi, umocni <clears throat> i na trwałym gruncie postawi. I o to się modlił Jezus. Ojcze, nie zabieraj ich, tylko postaw ich na trwałym gruncie. A tym gruntem jest kto? Chrystus. Jeśli nasze myśli będą przepełnione Nim, non-stop będziemy w komunii z Nim. Rano wstajemy, czytamy Biblię, dziękujemy Ojcu za wszystko, przypominamy sobie, kim jesteśmy, jedziemy samochodem, tramwajem, idziemy na ulicy. Dziękuję Ci, Jezu, za to, dziękuję Ci, Jezu, za to. Myśli są przepełnione Nim. Kochani, medytacja nam nic nie da. Nie jesteśmy w stanie... Kochani, dlaczego ja uważam, że szatan stoi za medytacją? Gdyż Jezus nie chce, żebyśmy mieli puste myśli. Jezus nie chce, żebyśmy byli pustakami. Tylko mamy, on by, bo my, dlatego czytamy właśnie o odnowie myśli, a nie o opróżnieniu myśli. Nowy człowiek w nas, czyli Jezus Chrystus w nas. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Chrystusa.